Hej kochani, witam Was serdecznie na kanale Scrapkate. Mam na imię Kasia, na moim kanale pokazuję moją miłość do papieru. Wkręcam Was troszkę w klimaty właśnie scrapbookingu, cardmakingu i na moim kanale znajdziecie bardzo, bardzo dużo inspiracji, darmowych tutoriali, czyli kursów na albumy, na kartki, na różne inne projekty. Także zapraszam do subskrybowania, jeżeli chcecie dostawać informacje o bieżących filmach, które się pojawiają regularnie, czasem raz w tygodniu, czasem dwa razy w tygodniu, plus zawsze w środę o godzinie 21 mamy live'y, więc Was serdecznie zapraszam. Na live'ach robimy w 90% albumy, chyba nawet prawie że w 100% albumy i robimy różne projekty, między innymi właśnie Happy Maila, czyli takie albumy bardzo indywidualne, takie, które możecie zrobić z takich produktów, które w domu znajdziecie, w sklepach, pod domem i tak dalej. Także zapraszam Was serdecznie. Oczywiście zapraszam Was do odwiedzenia sklepu mojego www.scrapkate.pl/sklep, tam od razu do sklepu się dostaniecie. No a dzisiaj pokażę Wam zestaw gratisów. Zestaw gratisów, który dokładam do każdego skrapełka. A skrapełko to jest taki wyjątkowy warsztat w ciemno, który organizuję dwa razy do roku, w czerwcu i w grudniu, w którym poza zestawem właśnie na projekty, i to zawsze są przynajmniej 3 projekty, dostajecie zestaw od naszych fantastycznych sponsorów i dzisiaj chciałabym ich Wam przedstawić. I na kanale będą się pojawiały filmiki właśnie z produktami tych firm. Będziemy sobie robić jakieś prace z tego, znaczy nie jakieś, będziemy robić pracę z tego, ale dzisiaj skupimy się na prezentacji, przedstawieniu tych wszystkich firm, które mi pomagają od wielu, wielu lat w zasadzie i na których produktach bardzo często pracuję, z którymi gdzieś tam współpracuję albo współpracowałam. Z różnych powodów niektóre produkty są u mnie częściej na stole, inne rzadziej, ale to są firmy, które zawsze wspieram i które też wspierają moje działania, także dziękuję Wam bardzo, bardzo z góry. Także przejdźmy do prezentacji. Ja tutaj zostawię sobie na stole, a będziemy sobie po kolei oglądać. Zacznijmy, kochani, od pierwszego takiego gratisiku, który dostałam od Scrapqueen. Słuchajcie, Scrapqueen to jest dziewczyna, która, nigdy nie pamiętam, z Holandii, z Danii, z Belgii, chyba z Belgii, która tworzy, jest takim twórcą jak każda z nas i w pewnym momencie zaczęła tworzyć swoje papiery i któregoś razu na przeglądzie internetu, który robimy na moim kanale raz na jakiś czas, raz jest rzadziej, bo mamy tyle projektów, że nie mamy na to czasu, ale myślę, że niedługo sobie taki zrobimy znowu przegląd internetu. Wyłapaliśmy jedną właśnie kolekcję piękną i ja napisałam do Scrapqueen. W zasadzie tutaj skontaktowała mnie z nią Sylwia, której bardzo dziękuję, bo ona tak naciskała trochę i mówi, no weź, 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 to będzie super. I faktycznie okazało się to super, więc Scrapqueen znajdziecie na YouTubie na pewno, wpisując po prostu Scrapqueen na pewno się dostaniecie do niej na jej YouTube'a. Tutaj Wam przekazuję jej jakby no maila, jej dane.
Wszystkie tutaj informacje, jakie chcecie uzyskać, to właśnie na tego maila. I słuchajcie, Scrapqueen nam dała kilka takich arkusików. One się różnią w zależności od zestawu. Na pewno się różniły, także my sobie je potraktujemy jako fajną bazę na jakąś kartkę, czy na jakąś pracę. Tu mam jakieś takie fajne karty mi się trafiły. I na pewno nie ostatni raz korzystaliśmy z usług i z jej papierów, bo ma bardzo fajne papiery, mi się one bardzo podobały, także mam nadzieję, że wam też się spodobały. Także Scrapqueen jest naszym pierwszym sponsorem i na pewno wrócimy do kolekcji od niej. Słuchajcie, drugim sponsorem jest firma 13 Arts. Ja, jak wiecie, nie używam bardzo dużo mediów w moich pracach, ale też lubię media w pracach, bo no po prostu zawsze nadają takiego charakteru, czy właśnie jakaś mgiełka, czy jakieś takie, wiecie, elementy, jakieś maski, czy coś. Tym bardziej, że jak teraz, nie, znaczy elementy nie maski, tylko do maski, czyli na przykład pastę strukturalną, czy gesso. I ja w zasadzie za każdym razem, jeżeli potrzebuję jakiegokolwiek właśnie mix mediowego produktu, to w zasadzie zawsze najpierw trafiam do 13 Arts i przeglądam ich tam, powiem, zasoby i ich produkty. Bardzo je lubię i dziękuję bardzo Ajdzie, że do nas tutaj dołącza. Ajda wie, że my jesteśmy głównie papierowi, więc bardzo często dołącza właśnie z papierami. I teraz dostaliśmy taki bloczek kart, który bardzo fajnie służy jako tło do właśnie kartek, może służyć jako tło kartek. Można sobie zrobić mini albumik, bardzo fajny. Także dużo jest tutaj, bardzo dużo jest tutaj takich teł. Jedne są bardziej uniwersalne, drugie są bardziej takie, wiecie, kolorowe. Także my sobie też zrobimy jakąś pracę z tego, może połączymy z jakąś inną marką, z jakimiś właśnie dodatkami, czy może z jakąś tekturką. Także serdecznie Was zapraszam do 13 Arts i ja naprawdę bardzo lubię te produkty. I właśnie chyba ostatnie gesso chyba miałam od 13, nie, gesso nie. Co ja miałam ostatnio? Gesso też miałam swego czasu, ale ostatnio brałam chyba pastę strukturalną właśnie, bardzo fajną i bardzo lubię te glowy, takie pyłki, to uwielbiam. Także dziękuję bardzo za wsparcie i zapraszam do 13 Arts. Wszystkie oczywiście linki znajdziecie pod opisem, znaczy w opisie pod filmem, do wszystkich firm będziecie mogli sobie wejść i tam popatrzeć, co u nich się dzieje. Kochani, firma CoCiDam z właścicielką Mają, to jest jedna mi z bliższych firm takich, jeżeli chodzi o papiery Digi. Ja, jak wiecie, używam głównie takich offsetowych druków, ale na Digi też zdarza mi się pracować i niedługo wchodzę właśnie z Majką w taką współpracę i będziemy tworzyć zestawy kreatywne, znaczy ja będę tworzyć zestawy kreatywne, ale w nich właśnie będą grafiki od CoCiDam, bo myślę, że takie Digi to jest najlepszy sposób na wkręcenie się w ogóle w scrapbooking, w cardmaking. Potrzebujecie tylko dobrej drukarki, a jeżeli nie macie, zawsze możecie wydrukować gdzieś na mieście. Natomiast ogólnie Ja myślę, że właśnie dla osób, które zaczynają, to jest fantastyczny pomysł, żeby sobie taki na przykład arkusz jeden czy drugi wydrukować i spróbować swoich sił. Ja tutaj mam akurat takie dwa arkusze, to jest wycięte, elementy do wycięcia plus tło i tak samo tutaj, bo to są takie najfajniejsze, takie wiecie, połączenia, które w gratisie najlepiej się prezentują, bo zarówno macie tło, jak i dodatki i już możecie jakąś pracę zrobić. Dlatego bardzo dziękuję i dodatkowo mam taki arkusz jeszcze z tej kolekcji. Także serdecznie zapraszam na grupę facebookową, CoCiDam, a ja na pewno będę z tym działała, z tymi produktami i zobaczycie je właśnie w zestawach kreatywnych, które się pojawią prawdopodobnie jeszcze we wrześniu, mam nadzieję. Chciałabym, żeby udało mi się zrobić te zestawy do zlotu w Poznaniu. Także mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie kciuki. Kolejny sponsor to jest SnipArt. Ostatnio na Sniparcie pracowaliśmy, tworząc aparat HDF. Ze Snipartem też się często widuję właśnie na zlotach. Firma, która produkuje nie tylko tekturki, ale też właśnie HDF-ki. Zapraszam Was do nich. Ja tą HDF-kę uwielbiam, tego aparatu i możecie znaleźć u mnie nawet warsztat chyba na ten aparat jest chyba dostępny w sklepie, też nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że jest dostępny w sklepie dostęp. A jak nie, to będzie, bo nie pamiętam teraz dokładnie. W każdym razie mamy tekturkę. Też nie wiem, czy one były wszystkie takie same, ale każdy z Was powinien taką tekturkę od Snipartu dostać. Także zapraszam Was do SnipArt, do sklepu. Słuchajcie, kolejną marką już to sobie wyciągnęłam, bo mamy tutaj kod rabatowy. Przypominam osobom, które mają skrapełko, kod rabatowy do Tekturkowo 10% chyba zniżki jest. Tak, on jest ważny do końca września, także słuchajcie, jeszcze macie pół miesiąca albo więcej. I słuchajcie, Klaudia, czyli właścicielka Tekturkowa, nam tutaj dała troszeczkę więcej nawet fajnych rzeczy, dlatego że mamy zarówno elementy do wycięcia, jak i listki tutaj wydrukowane, mamy napisy, mamy napis, słuchajcie, tekturkowy, mamy listki, to jeszcze mamy, słuchajcie, plexi, chyba się mówi. I ja tutaj mi się, też nie wiem, czy to macie wszystko tak samo, ale mi się trafił taki złoty, piękna taka złota ramka. I tutaj mam taki ornament, chyba też trzeba tu ściągnąć, o ile dobrze wiem. Ja powiem Wam tak, ja z pleksji jeszcze nie pracowałam, aczkolwiek miałam bardzo dużą chętkę na to, więc to sobie już tutaj zdejmę, może to dobre jest niedobre, bo powinnam to może najpierw, wiecie co, zdejmę, to będę to używać, bo mi się to nie porysowało. W każdym razie to też jest takie ładne złote. Także piękny zestaw i oczywiście zniżka, która Was upoważnia do zakupów 10% zniżką, także słuchajcie, wykorzystajcie to, wpadajcie do Tekturkowa. I tam, tak jak mówię, właśnie pleksy, właśnie tekturki. I jeszcze mam HDF-ki, widziałam w sklepie, także słuchajcie, zapraszam Was serdecznie, bardzo dziękuję za sponsora, za sponsoring. Myślę, że to jest super, coś fajnego z tego stworzymy. Kochani, kolejne dodatkowe gratisy, czyli u mnie tutaj cały bloczek zestawu Pet Party z kwiatami z mojej ulubionej kolekcji, czyli Vintage Craft.
Marka ZoJu już generalnie w internecie nie funkcjonuje, w sensie już nie sprzedaje, ale jeszcze znajdziecie ją na zlotach, także zapraszam Was na zlot najbliższy w Poznaniu 27 września, bo tam Aga jeszcze wystawia te papiery i bardzo dużo ma zniżek, bardzo dużo takich, wiecie, promocyjnych cen. Także jeżeli chcecie jakieś papiery jeszcze z ZoJu, a jeżeli Was nie będzie na zlocie, to możecie napisać do Agnieszki bezpośrednio, jeżeli potrzebujecie jakiejś starej kolekcji i na pewno Wam odpiszę, na pewno jak będzie miała, to będzie mogła Wam jeszcze przesłać, odsprzedać jeszcze pewne rzeczy. Także dziękuję bardzo Aga. Aga mnie wspierała cały czas, zresztą wspiera mnie do dzisiaj, więc co tu dużo mówić. Bardzo fajna kolekcja, taka w stylu trochę takich echoparku, właśnie taka typowo patternowa, dla wszystkich miłośników zwierzaków, także serdecznie Was zapraszam. Nie wiem, czy też każdy dostał to samo, ale chyba tak. Słuchajcie, tutaj mam znowu kod rabatowy, więc pozwolę sobie znowu to troszeczkę tak tworzyć do, że tak powiem, dupy strony i wyciągnąć sobie ten kod, bo tutaj nie chciałabym, wiecie, nieprzyjemnych sytuacji. Kod mamy ważny, słuchajcie, mamy tak 15% do sklepiku Gosi i 35% do Craft Uli i też do 30 września, także słuchajcie, jeszcze mamy czas. I tutaj ja nie będę wyciągała może tutaj tego arkusza, bo to jest arkusz, słuchajcie, z wycinkami. Mi się akurat tutaj trafiły wycinki chyba takie Harry'ego Pottera. Nie, nie Harry Potter, ale tu mi się skojarzyło. W każdym razie takie bardzo neutralne w zasadzie. Home Love, wiecie, takie die cuty. Dostałam taką fajną maskę z pomarańczami. Nie z pomarańczami, z arbuzem, pomarańczami, dobra, arbuzową, taką malutką. I słuchajcie, dostałam zestaw właśnie wyciętych na święta pięknych, nie gwiazdek, tylko chciałam powiedzieć śnieżynek. Muszę pracować nad swoją głową, słuchajcie. Także bardzo fajny zestaw, zniżka bardzo fajna, duża, więc słuchajcie, wykorzystajcie tą zniżkę. Ja z sklepikiem Gosi współpracuję od dłuższego czasu. Też bardzo lubię i w zasadzie też jeden z pierwszych sklepów, do których trafiam, jak czegokolwiek poszukuję, więc serdecznie zapraszam do nich. A Craft Ula to jest głównie właśnie chyba HDF-ki i maski i tekturki. Natomiast w sklepie Gosiku, w sklepiku Gosi, w sklepie Gosiku, w sklepiku Gosi znajdziecie przeróżne rzeczy do scrapbookingu, narzędzia, takie wiecie, półprodukty, no mnóstwo, mnóstwo, jest ogromny asortyment, także zapraszam Was serdecznie i dziękuję bardzo za wsparcie. Kolejna tekturkowa marka, czyli Fabryka Weny. Słuchajcie, też tutaj te tekturki były różne, każdy dostał jakąś tam inną tekturkę, ale to jest firma właśnie tekturkowa. Asię znam też od lat.
Kiedyś swego czasu też miałam u niej takie zestawy swoje kreatywne, bo robiłam warsztaty właśnie z użyciem tekturek. Dzisiaj tych warsztatów jest mniej, ponieważ mniej używam tekturek do albumów, a raczej proponuję właśnie do kartek, do boksów, do takich rzeczy. Także mam taką tekturkę z taką rameczką. I u Asi jest też tak, że słuchajcie, cokolwiek byście sobie nie zamarzyli, to piszcie do Asi. Asia zwykle sprosta waszym prośbom, jeżeli potrzebujecie jakiejś personalizowanej tekturki, to piszcie do Asi. Asia jest super babeczka, na pewno Wam tutaj pomoże. Także zapraszam Was do Fabryki Weny. Tutaj, słuchajcie, dostaliśmy taki prezent od Kasi. Kasia ma Turku.sowa na Instagramie i chyba tylko na Instagramie jest, z tego co pamiętam. I Kasia zaczęła robić, słuchajcie, papiery czerpane i nam zrobiła tutaj właśnie w prezencie. Nie wiem, czy to też nie jest taki, wiem, że ona też robiła takie papiery, wiecie, jakieś kwitnące, takie rzeczy. Także każdy w swoim powinien znaleźć taki właśnie arkusik, jego się fajnie barwi, z nim się fajnie pracuje. Ja z nim jeszcze nie pracowałam, będę tu jeszcze rada, dlatego że Kasia się do mnie odezwała na którymś zlocie i mówi, że chętnie właśnie dołączy do jakiegoś mojego projektu i sama jestem ciekawa, co z tych papierów można zrobić. Wiem, że się, pamiętam kiedyś robiły się przepiękne kwiaty z papieru czerpanego. Ja tych papierów mam troszeczkę więcej, więc sobie będę chciała z nimi popracować, pokazać Wam jakieś pomysły na ten papier, także bądźcie czujni, siedźcie na kanale, bo na pewno sobie z takimi papierami tutaj popracujemy. Kolejna firma, słuchajcie, to jest firma 13 Arts. Tutaj od firmy 13, Boże, 13 Arts, Alchemy of Art, dobrze to przeczytałam. Alchemy of Art i tutaj zawsze mamy mnóstwo fajnych wycinanek. Zobaczcie, tu mamy takie morskie, z drugiej strony takie bardziej babeczki wakacyjne, tu jakieś książki. Tutaj mamy postacie też z wakacyjnych klimatów. Tutaj jakieś pirackie akcenty, tutaj też piraci, także mnóstwo elementów do wycięcia i oczywiście posłuży Wam to do kartek, do albumów, do wszystkich projektów, gdzie potrzebujecie jakoś spersonalizować. Bardzo fajne, oryginalne grafiki. Wiecie, że ja z firmą 13 Arts, co mi z tym 13 Arts? Alchemy of Art, przepraszam bardzo Cię, Karolina. Współpracuję od bardzo długiego czasu. To jest jedna z firm i marek, która bardzo trafia w moje gusta, jeżeli chodzi o papiery. No i dalej produkuję papiery właśnie i ja bardzo lubię pracować na papierach Alchemy of Art. Są mega kreatywne i mi też tym służą właśnie, że te moje projekty mogą być bardziej kreatywne. Także też jestem w współpracy z Karoliną od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Także bardzo dziękuję i zapraszam Was do sklepu Alchemy of Art, ale ich produkty też znajdziecie w innych sklepach, także myślę, że w tych wszystkich znanych, dużych sklepach wszędzie te produkty od Alchemii się znajdą. Kochani, kolejny nasz fantastyczny wspierający i nie tylko wspierający tutaj przy Skrapełku, ale Mnie też prywatnie za to ogromnie, ogromnie dziękuję. To jest Tośka, czyli Tosiakowo. Tosia ma generalnie, można powiedzieć, że zasłynęła, czy jakby głównie funkcjonowała w sieci, ponieważ jest specjalistką właśnie w tworzeniu bujo, czy w tworzeniu bujo, tak się mówi? Boże, sorry, to nie jest moja bajka, także nie chciałabym tu przekręcić, ale generalnie planery tworzy, właśnie naklejki do planerów i później wkręciła się właśnie w scrapbooking, to jest super, i tworzy teraz też swoje grafiki, chyba nawet już papiery. I my dostaliśmy przepiękne papiery właśnie ze słonecznikami, chyba wszyscy to mają. Tutaj mam od razu też dostęp do tych grafik, ale wiem, że mam pozwolenie, żeby wszyscy mogli skorzystać, więc jak dacie radę zeskanować, to możecie skanować, bo to jest dostępne chyba ogólnie, także mamy tutaj oczywiście wszystkie dane, Tosiakowo, Tosiakowo, wszędzie Tosiakowo i na pewno stworzymy z tego przepiękną karteczkę. A może coś innego zobaczymy. Także bardzo dziękuję. Dziękuję Ci za wsparcie i mam nadzieję, że będziemy mogli sobie współpracować dalej. Słuchajcie, kolejnym sponsorem, i tu wybaczcie <laughs> pociętą tą, jest Lemoncraft, który też nam przysłał kolekcję. I teraz też nie pamiętam, tam były chyba dwie kolekcje każdy miał. Ja mam tu jakąś randomową akurat przy sobie, ale gdzieś tu moja jest naruszona, bo słuchajcie, ja naprawdę jak mam lemonki, to ja zawsze gdzieś tam użyję. To jest coś na pewno przetestuję, wytnę. Natomiast wiem, że już lemonków teraz są, tylko będą digi lemonki, więc jestem tym zasmucona, bo taki styl u mnie on się pojawiał rzadziej, ale jeżeli robiłam coś w stylu właśnie takim shabby, to właśnie był to lemonek. No ale lemonków chyba już takich tych drukowanych nie będzie. W każdym razie był jeszcze lemonek, którego też znam od lat, na którym pracowałam od lat i mówię, raz więcej było tego u mnie na stole, raz mniej. W takich projektach właśnie shabby to tylko lemonek, także zapraszam Was też do lemona, <clears throat> który teraz już robi tylko DJ, ale mam nadzieję, że coś tam dla siebie też znajdziecie. Także bardzo dziękuję, Aniu, za kolejny sponsoring. I słuchajcie, kolejnym sponsorem była marka Old Fasion Ribbon. I ja mam wszystkich wstążek od Fashion mam bardzo dużo. Ja w ogóle muszę zrobić sobie porządek w moim... O Jezus, nawet nie chcę patrzeć. Tu mam akurat przykładowy taki, to jest taki bardzo delikatny róż i to są takie, jedne z tych chyba nowszych, takie właśnie przezroczyste wstążeczki i tutaj te tradycyjne takie właśnie, które znamy. Tam chyba u każdego była szpulka, gdzie mieliśmy te nawinięte, nakręcone. Ja tutaj dogrywam ten kawałek, dlatego że akurat w moim zestawie tego zabrakło i przyznam się, że pierwszy film opublikowałam bez tych dwóch firm i dziewczyny mi przypomniały: Kaśka, nie pamiętasz, że te dwie firmy były? Także mnie opierdzieliły szybko, także już to dogrywam. I tak, z Old Fasion Ribbon też jestem na bieżąco, dlatego że ja tylko takie wstążki używam do albumu, jeżeli w ogóle używam. Używam ich mniej i rzadziej, ale jeżeli używam, to tylko Old Fasion Ribbon, na który Was też zapraszam serdecznie. Znajdziecie też właśnie Z Old Fasion Ribbon w nowym projekcie, który był ostatnio sprzedawany, czyli w albumie zimowym, tam właśnie fioletowe, mieliśmy fioletowy tego typu jeden i drugi taki ciemniejszy fiolet też. Bardzo dziękuję za dołączenie do naszego skrapełka. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć w kolejnych projektach również. Słuchajcie, Crafty Moly Karinka, która organizuje zloty w Poznaniu teraz, przesłała mi super tekturkę, którą będę musiała się nauczyć składać, bo to rozumiem, że jest latarnia morska, o ile dobrze widzę. Nie wiem też, czy wszyscy mamy to samo, ale chętnie tą latarnię zrobię, bo ona wygląda na bardzo, bardzo ładną. Chyba że mam tutaj więcej niż jeden produkt. Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu, czy ktoś już to miał, ale to jest chyba do latarni morskiej wszystko, mi się wydaje. Też nie jestem pewna. Karina? <laughs> Daj znać. Słuchajcie, też nie wiem, czy wszyscy mamy to samo. Dajcie znać w komentarzu, bo wiecie, że mi w zestawianiu waszych zestawów, w kompletowaniu waszych zestawów pomaga teraz Patrycja i ona ma większy, że tak powiem, tutaj wgląd w te gratisy. Nie wiem, czy wszyscy mamy to samo, czy każdy miał inną. W każdym razie pięknie dziękuję. Na pewno złożę coś z tego, zrobimy, pewnie jakiegoś boksa albo jakieś, po prostu zrobimy sobie tą tekturkę, jakoś ją ładnie ozdobimy. I tak jak mówię, ja się znam z Kariną już od jakiegoś czasu, nie pamiętam dokładnie takiego, cudowna kobieta, mega organizacja zlotu w Poznaniu, zapraszam Was na ten Poznań i bardzo dziękuję, że dołącza do kolejnego naszego skrapełka. Zostawiam oczywiście w komentarzu linki, także wejdźcie i zobaczcie, jakie cuda przygotowała dla Was Crafty Moly. I ostatni sponsor. Słuchajcie, ja mam tutaj jeszcze, poza tym tutaj tymi arkuszami, mam jeszcze mnóstwo kolekcji. I dostałam część kolekcji, którymi się będę z Wami dzielić. Ja Wam może pokażę te wszystkie kolekcje, zrobię z taką małą prezentację. Ale też dostałam kolekcję właśnie na jakieś rozdawajki, także jeżeli chodzi o ITD Collection, to jest chyba jedyna firma, która sprzedaje papiery drukowane cyfrowo i chyba, tak mi się wydaje, przynajmniej kolekcje duże. Mnóstwo fantastycznych pomysłów. Tutaj zobaczcie takie pomysły. Nowa kolekcja będzie Alicji, co, albo już jest, jest cudowna. I tutaj mamy black and color, mamy różne grafiki. Bardzo fajne, no i już wydrukowane, już kupujecie gotowy produkt, ale słuchajcie, w ITD znajdziecie mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy. Papiery ryżowe, znajdziecie, Jezu, ja nawet nie pamiętam, co tam jest, bo powiem Wam, że ja nawet tam nie zaglądam ostatnio, bo dziewczyny po prostu zawsze o mnie pamiętają, jak wychodzą nowości i mi wysyłają. Ale na przykład w moim sklepie też znajdziecie z ITD arkusze, Boże, arkusze, Folie do złoceń, które regularnie też używam. Także serdecznie Was zapraszam do sklepu, który naprawdę ma bardzo duży asortyment, także Was uprzedzam. Jeżeli używacie papierów ryżowych, to tam jest tego od groma. Także wpadajcie do sklepu i właśnie kolekcje 30 na 30 robią dziewczyny kolekcje, ale mają też mnóstwo takich dodatków, na przykład na ateciaki, na te mini takie, nie pamiętam jak się nazywają, te calineczki. Bardzo fajne projekty, bardzo fajnie projektują właśnie pod konkretne projekty, także koniecznie tam zaglądnijcie, a ja Wam pokażę, jakie kolekcje mam od nich i jakie kolekcje będę Wam wysyłała w gratisach, w nagrodach i w rozdawajkach. Słuchajcie, przyniosłam wszystkie te kolekcje. Pokażę Wam tylko, jak one wyglądają. Może nie będziemy ich wszystkich oglądać całość, bo tutaj zajęłoby nam pół filmu. Ale mniej więcej widzimy tutaj, jaki jest przekrój. Tu jest taka herbarium się nazywa, czyli zielnik. I to jest już druga część, więc jest pierwsza gdzieś na sklepie, gdybyście robili jakieś właśnie tego typu prace. Tutaj mamy bardzo fajną kolekcję Winter, którą używałam w zeszłym roku chyba. Z tyłu pamiętam tej kolekcji są różne takie przygotowane już do wycięcia szablony. Bardzo fajna, kartki Clean and Simple się z tego robi po prostu same. Zresztą na moim kanale chyba jest. Tutaj jest kolekcja Christmas Time też pod święta, już bardziej taka vintage'owa. I tutaj mamy taką typową zimową kolekcję ze zwierzątkami w takich barwach, wiecie, błękitu. Magical World, chyba, nie wiem, czy my tego też nie korzystaliśmy na moim kanale, jak robiliśmy taki album też z papierami ryżowymi, bo takich magicznych kolekcji tam znajdziecie dużo, dużo więcej. Steampunkowa, a tej nawet nie pamiętam, powiem wam, że chyba nie wiem, czy ona u mnie była kiedykolwiek. Bardzo fajna steampunkowa ze steampunkowymi tłami. I tutaj mamy kolekcję Garden Dreams w kolorach fioletu. Wiem, że wy lubicie te kolory, bo jak robiłam fioletowe warsztaty, to właśnie było duże zainteresowanie, bo ten fiolet jest właśnie wam bardzo bliski. Tu mamy piękne papiery do takich bardzo vintage'owych kolekcji właśnie, kolekcji projektów. Bardzo fajne albumy z tego wychodzą, takie na czarnych kartach. Tu jest kolekcja cyrkowa. Wiecie, uwielbiam te wszystkie właśnie grafiki tego typu i te tła, zresztą maskę też mam taką w dwóch wersjach w zasadzie. Bardzo fajne, kolorowe, piękne kolory mają te kolekcje. O, a tu mamy tą herbarium, widzę pierwszą część. Tam dwie części. I tutaj na końcu mamy Tropical Dream, czyli taka tropikalna kolekcja. Więc na pewno będziecie widywali te kolekcje w waszych zestawach ode mnie, jakichś gratisowych, niespodziankowych, rozdawajkowych i tak dalej, i tak dalej. Także kochani, bardzo dziękuję wszystkim sponsorom, którzy po raz kolejny pojawili się, bądź pierwszy w naszym projekcie Skrapełko, który bardzo lubicie, który jest, tak jak mówiłam, co roku. Najbliższy będzie w grudniu, więc już można sobie odkładać pieniążki, jeżeli jesteście zainteresowani.
O, zacięła mi się moja karta. Nie karta, tylko moja kamera, ale wiecie co, już sam to nie będę tego nagrywała drugi raz, po prostu wyłączę ją może całkiem, albo może mi się uda ją odgrzebać znowu. Dobra, udało mi się, nawet nie wiem, kiedyś zatrzymałam, czy wiem, jak tu przychodziłam, chyba jak siadałam, czy nie wiem kiedy. W każdym razie bardzo Wam dziękuję za obecność na kanale. Mam nadzieję, że będzie Was bardzo dużo w kolejnym grudniowym projekcie. Teraz już pomoc mam u Patrycji, więc będzie może troszkę sprawniej to wszystko szło, mam nadzieję. A ja Was zapraszam do mojego sklepu. W piątek ruszają zapisy na Happy Maila o godzinie 20. Pamiętajcie, że pierwsze 20 osób na obydwa Happy Maile ma dodatkowy gratis, ale gratisów i prezentów w Happy Mailu jest zawsze więcej. Przynajmniej 2 dla każdego, a 3 też będzie można zdobyć, zapisując się pewnie do jakiegoś tam czasu. Także im szybciej, tym lepiej. Zapraszam Was serdecznie. Happy Maile mamy na kanale, możecie sobie znaleźć, zobaczyć, jak to wygląda. I w środę widzimy się, każdą środę o godzinie 21 widzimy się na live, gdzie te Happy Maile sobie robimy, czyli po prostu albumy, projektujemy albumy w różnej tematyce. Teraz będzie tematyka właśnie dzień za dniem, czyli taka bardzo casualowa, kolorowa, do każdego rodzaju zdjęć, do każdego tematu, cudowna. A kolejne to właśnie będzie Halloween bądź jesień. Będziemy robili 2 Happy Maile w jednym czasie. Będzie to wyzwanie, ale myślę, że spokojnie sobie z tym poradzimy. Także zapraszam Was serdecznie, a ja się z Wami żegnam i jeszcze raz dziękuję sponsorom. Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem. Do zobaczenia.
Zapraszam Was bardzo serdecznie na moją stronę www.scrapkate.pl, gdzie znajdziecie wszystkie takie nowości, aktualizacje, ostatnie filmy. A oczywiście na samym, samym dole miejsce do wpisania się na newslettera. Do sklepu możecie przejść, wciskając zakładkę sklep lub wpisując www.scrapkate.pl/sklep. Też Was wtedy przekieruję prosto do sklepu. Na pierwszej stronie otworzą Wam się od razu wszystkie elementy ostatnio wrzucone, czyli tak jakby nowości, ale oczywiście znajdziecie tam stempelniki, czyli stemple z wykrojnikami, znajdziecie maski warstwowe, jest już ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Także drewniane elementy, które potrzebne są nam do pracy w scrapbookingu, w cardmakingu, dodatki, ale także warsztaty z zestawem oraz dostępy do moich warsztatów bez zestawów. Wiele w promocji, także serdecznie zapraszam do przeglądania. Dodatkowo w zakładce Happy Mail znajdziecie bieżącego Happy Maila.